Dzień dobry Państwu, po raz drugi.
Dzień dobry. Wszyscy gotowi? Można zaczynać.
Zatem otwieram nasz program już.
To trzeba zakładać buty dziubek. Czy w plecaku masz wszystko, co potrzebne? Spakowałeś wszystkie te zgody, papiery, zeszyty?
Hot Wheelsy, jabłko stare, wszystko jest?
Gruszka, banan sprzed tygodnia.
Jest git. Tylko może tutaj jakaś potrzebna.
Klara, zjadłaś?
Ależ ty jesteś opalona, Barbaro.
No jestem, chyba jestem. A co?
<laughs> A nic.
Zjadłaś, Klara, bo nie słyszałam? No to szybciutko, pakuj się do plecaka. To muszę iść do kuchni, mój drogi. Muszę iść ze mną.
Idę, idę. Co tak będę tutaj sam siedział?
Tak się gubi swoje klamry. Jedna jest w kuchni.
Matylda, a czy ty mogłabyś... Taka jesteś porządna rano, wszystkich pilnujesz? Chodź na chwilę.
Tak, ale czemu nie?
Kolejny raz mam ci dowozić śniadanie do szkoły?
Jeszcze nigdy nie dowieziesz śniadania do szkoły.
Nie, książki ci za to dowożę, jeszcze lepiej.
Mhm, na pewno.
No tak.
No na pewno.
Matylda.
Matylda, a co tam widzę?
A ciebie ktoś nie pytał?
Klamry.
Dobra, mogę dostać bidony? Gdzie wam wlać tę wodę? Do czego bidon?
Do wody. Do szklanki, a potem do bidonu.
Nie, nie ma, daj mi bidon.
Klara, zjadaj.
Masz go w plecaku, czy ja go już mam? Gdzie go dostałam?
Już ja
Nie mam. Ja nie mam.
Zjadaj, zjadaj tą szynkę, Klara.
Szybko!
Szybko, dawaj tą szynkę.
Nie chcę tego
Ale
Już, już,
jeść.
Klara, jesteś denerwująca.
już.
Wczoraj ile razy cię pytałam, którą szynkę ci kupić?
A ja mówiłam, że to mnie.
Ale to jest mi...
Już ci mama daje bidon.
Klara, zjadaj tą szynkę.
Proszę.
Władek, gdzie jest twój bidon?
Nie wiem, ja nie mam tutaj w plecaku.
Przyspiesz, Klara, bo zaraz wszyscy będą czekać na ciebie. Dawaj.
Musisz go Czemu tak mało?
O, super.
Bo ci dolać mam no.
Dziękuję. Będę miała na 4 dni.
4 dni. Taką świeżą wodę chcesz nosić?
Nie w tym.
No w czym?
Dawaj, dawaj, Klara.
No w tym drugim.
Ale wczoraj mówiłem, że chcesz.
Którym?
No nie, mówiłam, że nie chcę.
Tym? No. Ja nie wiem, czy to się nie będzie wylewać z tego.
Mhm.
Uważaj.
Nie, jak zamkniesz, to się nie będzie wylewać. Tylko muszę, żeby zamykać.
O, jednak się chwycił tego. Proszę bardzo.
Jest dobrze zamknięta?
Nie wiem, chyba tak.
To może jemu też trzeba lepiej posolić to i będzie mu bardziej smakowało, nie?
Sprawdźmy to.
To nam będzie smakowało.
Następnym razem ja ubieram buty.
Ja nie zbieraj się, wkładaj do plecaka ruchy.
Ja chcę tą z Biedry. To ja już ubieram buty.
Co z Biedry?
Szyjkę.
51, spóźniły się.
Co? Jest zimno, zakładaj buty, Władek, nie musisz się sprawdzać.
Władziuś zakłada, jest 7 stopni.
I lepiej szybko.
A teraz znowu szeryf.
Kto?
No Matylda, no przecież ona...
11.
Denerwująca rano jest Matylda, a szczególnie dla nich. Siedzisz tu nad głową.
Ale to nie moja wina, że nie chcę się spóźniać.
Nie jesteś od tego, żeby ich pilnować rano.
Ale ja nie chcę się spóźnić. A przez nich...
A przez ciebie tak samo.
A co ja niby takiego robię?
Śniadanie na czas jest spakowane, cofasz się jeszcze, to już mogłabyś gotowa być.
No.
Jak się spisuje twój super ten breloczek?
Mój?
Do samochodu, no.
Zarąbiście, bo go zawsze mogę znaleźć w torebce, wiesz?
Mi też zarobiście, bo go nigdy nie mogę zgubić nigdzie.
Bo już nie jeden, są dwa.
Dwa kluczyki.
Dwa breloczki. Jest bajeczne.
Kajecz. Mam zakładać tą taką drugą białą.
To załóż.
Ej, czy ty masz pasek? Jaki pasek? A nie.
Raz, dwa.
Raz, dwa. Raz, dwa. Odliczę.
Czekaj, Wadek, jak ty kurtkę zakładasz? Możesz...
1. Matylda mówi 2. Będę szła powoli dzisiaj, bo tu mam mleko.
<laughs> Dobrze.
I to czekoladowe.
Niech to mleko się wypicia doczeko.
Idziemy.
Zapnij tą bluzę, Klara. Klara, zapnij tą bluzę.
Dobra, tylko już. Pa!
Kurtki nie musisz, ale bluzę zapnij. Pa!
Pa!
Hej.
Ja. Jeszcze będzie tam.
Narka.
Nara! Nara!
Ciao.
Ciao! Nara, nara, nara!
Ciao, ciao. Chodź, Kitek, rozbudzimy się. Ło.
A ty wchodzisz z nimi?
No nie wiem, jak to też.
Cześć, kochany. Cześć, cześć. Cześć, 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 cześć. Nie, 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 właśnie to ugryź, no co ty. Dobry piesek, dobry piesek.